Kontynuujemy serial poświęcony prezentacji działalności, a także odnoszonych sukcesów przez działające w naszym mieście w Nowym Sączu kluby sportów walki. To nie tylko Super Fighter, to nie tylko Golden Team, to nie tylko Tiger Kick i, i szereg jeszcze innych organizacji, ale także najmłodsze dziecko tychże dyscyplin tyczących <laughs> bezpośrednich kontaktów fizycznych między zawodnikami. Mowa o Nowosądeckim Klubie Sportowym Taekwondo. Jak Państwo widzą, za moimi plecami trwa trening z najmłodszymi adeptami tejże dyscypliny, który prowadzi trener, a zarazem prezes tego młodego klubu. Natomiast moim rozmówcą jest pan Dariusz Serafin, którego dwaj synowie uczęszczają na zajęcia, które odbywają się w sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer osiemnaście. W jaki sposób chłopcy trafili pod, pod, o, pod rękę trenera?
No ja, panie redaktorze, yy, szczerze mówiąc, dawno temu uprawiałem tą dyscyplinę sportu i tak jest, tak jest.
Tutaj w Sączu?
Była kiedyś tylko w in, pod szyldem innej organizacji, W T F, a to jest Taekwondo I T F. Ja szukałem czegoś takiego właśnie dla moich dzieci i trafiłem przez stronę internetową, po prostu yy, znalazłem klub. Od trzech lat już tutaj uczęszcza, znaczy starszy syn uczęszcza od trzech lat, młodszy zaczął w tym roku.
To znaczy ten klub ma jednak jakieś już tradycje, jakieś dokonania, nie istnieje od przedwczoraj czy od, od powiedzmy kilku miesięcy.
Yy, oczywiście do-, dokładniejszych informacji może udzielić prezes, trener. Yy, natomiast ja wiem, że, yy, no ze strony internetowej, że istnieje od dwa tysiące szóstego roku, także, także no wiadomo,
Czyli, czyli ma już, jeśli dobrze liczę, siedmioletnią tradycję.
siedmioletnią tradycję, no i Jest bardzo, bardzo fajnie tutaj.
Aha. I, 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 i co, i zadowolony pan jest z tego, że, że chłopcy akurat tutaj wyżywają się, spalają tą swoją energię?
E, bardzo jestem zadowolony. Właściwie wiele względów o tym decyduje. Przede wszystkim atmosfera. Atmosfera jest no niemalże rodzinna. No, starszy, najstarszy z najmłodszym są kolegami, każdy jest, prawda, generalnie są ludzie dla siebie życzliwi, nikt nikomu nie, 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 nie robi jakiejś krzywdy na treningu. Poza tym taekwondo generalnie oparte jest na pewnych zasadach, które, które zresztą trener tutaj wdraża podczas treningów, nie pozostają na papierze.
No właśnie, pan, pan twierdzi, że uprawiał w przeszłości wyczynowo taekwondo,
To takie... No, wyczynowo może nie, ale powiedzmy cieszy, z pasją.
ale z pasją. Czy istnieje taka możliwość, że zawodnicy mogą sobie zrobić krzywdę w trakcie walki?
Y, oczywiście, jak w każdej, jak w każdej, w każdej rywalizacji sportowej bym powiedział, ale generalnie rzecz biorąc uważam i widzę, sam ze własnej autopsji wiem, że jest to, myślę, że mniej urazowy sport niż piłka nożna. Dlatego, że są ochraniacze, nawet w rywalizacji sportowej między, prawda, profesjonalistami, profesjonalistami i generalnie no, chronią zawodników przed jakimiś naprawdę, naprawdę poważnymi urazami.
W każdym razie chłopcy nie przychodzą z nabitymi guzami gdzieś tam na głowie po treningu.
Nigdy w życiu nie ma takiej możliwości. Tak jak mówię, prędzej w piłce możnej, nożnej można się nabawić kontuzji, no z racji wiadomo, obuwia, tutaj ćwiczy się boso. Jest to generalnie bezpieczny sport, bezpieczny i, i, i naprawdę rozwija i ciało, i, i, i że tak powiem ducha.
Najmłodsi adepci taekwondo ćwiczący dzisiaj w sali przy szkole numer osiemnaście. Przedstawcie się.
Kamilka Kiełbasa. Kacper.
A nazwisko?
Sowa.
Kamilka Kiełbasa i Kacper Sowa. Emilka, przepraszam, Kiełbasa i Kacper Sowa, tak? Zgadza się? Słuchajcie, jak długo trenujecie już tutaj? Od kiedy?
Nie wiem jeszcze.
Nie pamiętasz? Kiedy przyszłaś po raz pierwszy na trening?
Nie pamiętam.
No a dzisiaj który raz jesteś?
Mm. Trzynasty chyba.
Który?
Trzynasty chyba.
No to to już dość długo, a ty?
Nie wiem.
Też nie wiesz? No ale z tego, co obserwowałem was podczas treningu, to już potraficie niewiele. Już fajnie skaczecie, fajnie tymi nóżkami, rączkami machacie. Te przewroty też dość, dość, dość sprawnie wam wychodziły, także to już chyba te treningi trwają trochę.
Mhm.
Mhm. No co?
Hmm.
Ale się rozgadany. Dobrze, powiedzcie mi teraz, do przedszkola jeszcze chodzicie, czy, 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 czy nie?
Ja do pierwszej klasy.
Do pierwszej już, tak?
Do zerówki.
To do zerówki, to powiedzcie mi przynajmniej do jakiej szkoły.
Ja do klasy pierwszej B. I w, w Nawojowej.
Ale w jakiej szkole? A, w Nawoj- z Nawojowej przyjeżdżasz tutaj, tak? Mamusia z tatusiem cię przywożą tutaj na treningi? Aha. A ty?
Na Wojska Polskiego.
Do szkoły na Wojska Polskiego, tak? Tej do zerówki. I co, dlaczego tutaj wybraliście akurat taką, taką dyscyplinę? To rodzice was do tego namówili, czy, czy sami chcieliście tutaj trenować?
Chcieliśmy.
Tak? A co cię pociąga w takiej właśnie dyscyplinie, takiej, że trzeba się bić z kimś i tak dalej?
Nie wiem.
Nie wiesz, tak? Na ty?
Hmm. Sam chciałbym.
Też sam chciałeś, tak żeby być silniejszy od kolegów? No i co, udowadniasz tą swoją siłę? Wykorzystujesz ją czasem?
Hmm.
Spokojny jesteś? Najważniejsza osoba w Nowosądeckim Klubie Taekwondo, prezes, zarazem trener i chyba założyciel tego klubu, Adam, dobrze mówię, Roszczyk, sądeczanin, element napływowy, tak?
Tak. Roszczyk. A nie. Element napływowy. Od dziesięciu lat jestem w Nowym Sączu, mieszkam, wcześniej mieszkałem w Warszawie, urodziłem się, mieszkałem w Warszawie.
Aha, czyli krzok tak zwany w naszej, w naszej gwary używając.
Tak, no nie, tak, ale już teraz sądeczanin i lach, <laughs> tak, zadomowiony lach.
Zadomowiony, zadomowiony i lach. Czwarty stopień wtajemniczenia, czyli czwarte da, czwarte dan i
Tak, czwarty dan. Tak, od dwudziestu trzech lat trenuję taekwondo. Um, z-, jako zawodnik miałem medale Mistrzostw Polski.
z jakimi sukcesami zawodniczymi? Mhm. Ze złotem włącznie?
Byłem wice ze srebrem, wicemistrz Polski w walkach w kategorii do osiemdziesięciu kilogramów, jak również w testach siły, czyli jest to jedna z konkurencji taekwondo, kto więcej desek złamie. Było kilka konkurencji różnych sił.
No właśnie, bo prosiłem, prosiłem pana przedmówcę, tutaj jednego z rodziców, o przybliżenie naszym telewizom zasad walki w taekwondo, w ogóle na czym taekwondo polega. Proszę tak w kilku zdaniach przybliżyć nam tą, tą dyscyplinę.
Taekwondo jest koreańską sztuką samoobrony.
Ale koreańską, miejmy nadzieję, nie tą północną, tylko południową.
Właśnie tą północną, właśnie tą północną, tak.
Północną, tak?
A założycielem stylu był generał Choi Hong-hee.
Taekwondo powstało w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym i na początku było stworzone dla wojska, ponieważ generał Choi był, był żołnierzem i w armii ćwiczono taekwondo. Od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego powstała Międzynarodowa Federacja Taekwondo i zaczęła się mocna ekspansja taekwondo na cały świat. W Polsce pierwsza sekcja powstała już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, ale to były takie początki. Przyjechała osoba z Anglii z zielonym paskiem, szósty kup, to jest bardzo niewiele, i prowadziła treningi. Natomiast mocny zryw od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, gdzie powstał Polski Związek Taekwondo. W tej chwili w związku jest zrzeszonych sześćdziesiąt sześć klubów. Um, łącznie z naszym, tak, łącznie z naszym.
Łącznie z waszym.
No, od siedmiu lat w Nowym Sączu jesteśmy.
No właśnie, jak doszło do powstania tego klubu? Pan skupił wokół siebie pewnie grupę podobnych panu pasjonatów i, i rozpoczęliście tak od zera.
Tak, tak, te, tak, dokładnie. Taekwondo jest pasją mojego życia. Rozpoczęliśmy od zera, od czterech osób na sali. W tej chwili mamy około czterdziestu osób. Są dwie grupy, grupa starsza i grupa młodsza. Dzieci, mieliście Państwo możliwość obejrzenia tych zajęć z dziećmi.
No właśnie, tak przyglądaliśmy się tym najmłodszym adeptom. Godna jest pasja, z jaką podchodzą do zajęć. Owszem, strofowani są przez pana dosyć surowo, no ale potem chyba...
No, czy ja wiem, czy surowo, trzeba dyscyplinę trzymać.
chyba...
A do dzieci trzeba mieć w ogóle podejście. Ja mam jakoś ten dar, że lubię pracować z dziećmi, dobrze mi się z nimi pracuje. A zajęcia z dziećmi muszą być urozmaicone. To nie może być stricte technika czy kopanie, muszą być formy zabawowe, jakieś tam gadżety, lizaczki, żeby zainteresować dzieci.
Nie, no jasne, oczywiście.
A mamy od pięciu do ośmiu lat taką grupę dziecięcą i, i od roku ona działa, prosperuje, także te osoby ćwiczą niespełna rok, które miały możliwość się zaprezentowania.
Mhm. Z tego co wiem, to bardzo skromnie potraktowani zostaliście przez ratusz. Roczna dotacja sięgnęła astronomicznej kwoty dwóch tysięcy złotych. I wiem również, że niewielkie są opłaty za uczestnictwo w treningach w porównaniu z innymi klubami sądeckimi. Z czego się utrzymują?
Tak, ponieważ ja <clears throat> utrzymujemy się tylko ze składek członkowskich.
Jak, jak w takim razie dajecie sobie radę?
Rzeczywiście one są niskie, ponieważ tak jak wcześniej mówiłem, dla mnie jest to pasja i mnie nie zależy zbytnio na pieniądzach. Ja chcę szerzyć tą piękną sztukę walki, zasady jej moralne, bo każdy adept ma i, i zna również zasady. A z tych dwóch tysięcy bardzo się cieszymy, bo możemy kupić sprzęt, jest to już odciążenie rodziców, możemy dofinansować salę, dzięki czemu osoby, których nawet nie stać na zajęcia, bo też takie mam, przychodzą i ćwiczą i klub może im pomóc. Także ja się, no ktoś powie, że dwa tysiące to jest dużo czy mało. Dla nas jest to, my się cieszymy z każdych pieniędzy i cieszymy się, że, że zostaliśmy jakoś docenieni i zauważeni, bo coś staramy się robić dla, dla tej młodzieży, żeby nie stała pod blokami, żeby się nie biła. Jeżeli chce się pobić, powalczyć, nauczyć się czegoś, to niech to robi tu na sali, w sprzęcie pod okiem instruktora.
Hmm.
Dyrektor placówki, u którego... Tak, proszę.
Uwaga, uwaga, stop! Robimy Chonji Tangun do San Won Yo. Tylko zróbcie przemeblowanie, czyli twarzą do mnie, pierwszy rząd, drugi, trzeci i czwarty. Pierwszy rząd na białym. Szybko, tu!
Jongin, tangin i coś tamtego, co to, co to znaczy?
Chonji Tangun do San Won Yo. To są układy...
Wszystko zrozumiałe.
Tak, <laughs> to są układy formalne, czyli wcześniej co koledzy ćwiczyli, to były techniki podstawowe. W tej chwili te techniki są zbite w układ formalny, dzięki czemu adept może sam ćwiczyć, w, niekoniecznie na sali, ale, ale nawet na ogródku czy gdzieś na boisku szkolnym doskonalić swoją technikę. W taekwondo są, tak, tak, w taekwondo są dwadzieścia cztery układy formalne, czyli zbiór technik połączonych ręcznych i nożnych.
Czyli czas na improwizację taką.
Układy wykonuje się na egzaminie, w ten sposób jest sprawdzana technika, jak również jest to jedna z konkurencji na zawodach. Muszę powiedzieć, że Polska jest w czołówce światowej i europejskiej, jeśli chodzi o taekwondo w każdej konkurencji. Są cztery konkurencje sportowe, jest walka sportowa, jest konkurencja właśnie układów, jest konkurencja technik specjalnych, czyli to są rozbicia desek na odpowiednich wysokościach i konkurencja testów siły, czyli kto więcej desek rozbije.
Mhm.
Od dziewięćdziesiątego czwartego roku Polska z każdej imprezy rangi europejskiej, czyli Mistrzostw Europy, przywozi pierwsze miejsce, jeśli chodzi o klasyfikację medalową, czyli jesteśmy najlepsi w Europie, mamy wielokrotnych mistrzów Europy, mistrzów świata, natomiast w Mistrzostwach Świata z reguły jesteśmy w pierwszej trójce. Także mimo że jest to koreańskie, to taekwondo w Polsce jest bardzo, bardzo mocne.
Mhm. A jak w tej naszej hierarchii krajowej przedstawiają się wasze osiągnięcia?
My w tej chwili budujemy drużynę, że tak powiem, sportową i dopiero rozpoczynamy. Mimo że trenuję siedem lat tu w Nowym Sączu, buduje się dość długo, ale musiałem zmienić sposób budowania, ponieważ wcześniej stawiałem głównie na osoby starsze, to znaczy młodzież już taką licealną i po roku, dwóch, kiedy wyszkoliłem zawodnika, on odchodził mi na studia, wyjeżdżał po prostu z miasta.
No właśnie, no to buduje się dość długo, bo już siedem lat.
I dlatego zrobiłem teraz nacisk na osoby młodsze, żeby móc ich wyszkolić, żeby już przynajmniej w juniorach mogli wystartować. Bo jednak nauka jest bardzo ważna i, i, i tutaj nie mam prawa zatrzymywać nikogo, kto chce ćwiczyć, kto chce studiować w innym mieście.
No nie, no naturalnie. Mhm.
Także w tej chwili jeszcze nie.
No ale konkretnie macie jakiś medal w dorobku Mistrzostw Polski? Jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie, natomiast są osoby, które już pre-, pretendują do tego tytułu i w najbliższym czasie na pewno pierwsze osoby się pojawią.
Powróćmy jeszcze do spraw przyziemnych, spraw materialnych. Dyrektorem placówki, w której, który wypożycza wam tą salę, jest też pasjonat sportowy, były trener, znaczy aktualny trener piłki ręcznej Włodzimierz Szczelec.
Tak.
Czy, czy możecie Liczyć na to, że traktuje was, potraktuje was finansowo trochę ulgowo?
To znaczy z tego, co mi wiadome, to miasto narzuca stawki za, za wynajem sali.
Aha, aha, czyli on nie ma nic do powiedzenia.
Tutaj nie ma nic. Natomiast współpraca układa nam się bardzo dobrze. Od, od siedmiu lat jesteśmy na tej sali i trener trenera rozumie i wie, jakie są potrzeby. Także tutaj muszę powiedzieć, że pan dyrektor jest bardzo w porządku. A, a tak jak mówię, jeśli chodzi o koszty sali, to jest to ustalane odgórnie. Mhm. Dlatego
Zawodnikiem i trenerem przede wszystkim taekwondo jest pan z pasji, z powołania życiowego, natomiast z czego pan żyje?
<laughs> ja pracuję w firmie transportowej Z-Transport, jestem dyrektorem spraw technicznych. To jest moje główne źródło utrzymania. Natomiast taekwondo to jest pasja przede wszystkim.
Czego życzy się przedstawicielom taekwondo?
Czego życzę się przedstawicielom taekwondo? A przede wszystkim zdrowia. Żebyśmy mieli siłę ćwiczyć, żebyśmy nigdy nie, nie zrezygnowali z naszych marzeń, z naszych pasji. Um, no to przede wszystkim to.
No to niech was moc nie opuszcza, niech będzie z wami.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.